Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Będzie to film bardziej pogadankowy. Wszyscy spostrzegawczy mogli zauważyć, że jest to nagrywane jednym ciągiem. Tutaj macie bohatera jednego z poprzednich filmów. Służy mi on jako malutki stojak. Mamy grudzień, więc przyszedł czas na zimowe porządki, szukanie kurtek, szalików. I przy okazji przeszukałem kilka szuflad, postanowiłem porobić porządki w moich płytach, moich grach, moich akcesoriach do gier. I przy okazji znalazłem bardzo ciekawe rzeczy. Wybrałem kilka z gadżetów, gier, kartek z mojego dzieciństwa i po prostu Wam to zademonstruję. Ten materiał nie niesie żadnej technicznej treści, a po prostu sobie poopowiadam do kamery. Zaczynamy od takiej małej karteczki, kody do GTA San Andreas. Tak, kiedyś, kilka lat temu nie miałem internetu, w takiej małej miejscowości jak mieszkam, mało kto miał internet i po prostu trzeba było sobie jakoś radzić. Gdy ktoś miał dostęp do tego internetu, robiło się takie malutkie karteczki z kodami, z ważnymi informacjami, jak przejść daną grę, w jaki sposób. I ja dużo grałem w GTA San Andreas. I przydały mi się te kody, ponieważ ja byłem małym dzieciakiem, który nie radził sobie z tymi misjami, a po prostu chciał jeździć samochodami, motorami, strzelać. I takie kody. Wszystko jest ładne, kolorowe, pogrubioną czcionką napisane. Tutaj kilka kodów Wam przeczytam. Full clip, nieskończona amunicja, It's a bull, bulldozer. No wiele tych kodów jest i po prostu ciekawa sprawa, tutaj Wam przybliżę. Później jeszcze pewnie będziecie mieli ujęcia inne. Powiedzcie, czy wy korzystaliście z kodów, jak minęło Wam dzieciństwo, czy mieliście internet, ile macie lat, czy pamiętacie te zamierzchłe czasy, gdy grało się bez internetu. Ja co prawda mam tylko 18 lat, więc nie mogę mówić o jakiejś starości, o latach 90., no jednak namiastka tych starych czasów mnie dotknęła i naprawdę fajnie to wspominam. Tutaj z tyłu mamy kolejną ciekawostkę, a mianowicie kody do Gothica. Gothic też był produkcją, która towarzyszy mi praktycznie całe gamingowe życie. Zawsze co kilka lat ją odpalam i świetnie się przy niej bawię. Tutaj udało mi się zgromadzić kilka kodów. Tutaj strasznie niewyraźne dziecięce pismo. God, nieśmiertelność, Merwin, to chyba trzeba było wpisywać na początku gry, gdy ona się ładowała. Ale to jeszcze nie koniec. Jeśli mówimy o Gothicu, to tutaj przechodzimy do Gothica 3. Takie malutkie karteczki do notatników i na nich właśnie zapisywane były kody. Ja sobie to pisałem i fajnie się bawiłem. Granie na kodach co prawda nie jest uczciwe, to takie trochę cheatowanie, jednak fajnie się przy tym bawiłem. Z czasem to zanikło, do tych, nie wiem, czy do nowszych gier są kody, ja na pewno ich przestałem używać lata temu. Ale przechodzimy do kilku produkcji, kilku gazetówek z mojego dzieciństwa. Co prawda było tego znacznie więcej, jednak ja wybrałem kilka najciekawszych.
Zaczynamy tak od końca, żeby zwiększać może napięcie, zainteresowanie i symulator śmieciarki. To już nie jest tak do końca moje dzieciństwo, to już byłem starszy, sam sobie to kupiłem. Jednak uwierzcie, że kiedyś były symulatory po 9 zł śmieciarki. Tak, jeździliśmy po prostu śmieciarką i zbieraliśmy śmieci. Był to ogromny krap, gra praktycznie była niegrywalna, zbagowana. No jednak fajnie to wspominam, jako nastolatek nie miałem pieniędzy i kupowałem to, co było najtańsze w kioskach, czyli takie symulatory. Nie mam co więcej o tym opowiadać, <laughs> szkoda na to czasu. Chyba każdy z nas jadł płatki, Nesquik czy inne. I do tych płatków były dodawane gry o samolotach, także symulatory. Były to już niezmierne krapy, nawet nie nadrukowali na to nic. Nic nie nadrukowali, dali pustą płytę. Jest to bardzo słaba gra. Kolejna gra. Co tu było? Trackers. Tutaj niby krap, niby gazetówka, jednak świetnie się przy niej bawiłem i nawet po latach fajnie się w to gra. Po prostu ścigamy się ciężarówkami z wielką naczepą. Nie jest to szybka gra, nie jest to dynamiczna gra, a po prostu jeździmy takimi wielkimi, ociążałymi ciężarówkami i naprawdę fajna zabawa. Tutaj mamy dwie gry. Jedna o Świętym Mikołaju, druga to Jack Orlando. Pamiętam tą grę, była dla mnie bardzo trudna. Byliśmy prywatnym detektywem, który miał problemy z alkoholem. Jak się nie mylę, nie mogłem jej nigdy przejść, bo to już wymagało myślenia, a dzieciak nie myślał, no niestety. Nie ma co ukrywać, była to gra, która wymagała trochę logiki i była dla mnie za trudna, ale z kolei w tej drugiej grze po prostu rozwoziliśmy prezenty. Byliśmy Świętym Mikołajem i zrzucaliśmy prezenty do kominów. Kangurek KO i tak jak kiedyś wspomniałem, nie wierzę, żeby Polak z mojego pokolenia, Polak gracz z mojego pokolenia nie grał w Kangurka KO. Jest to legendarna polska produkcja, w której świetnie się bawiłem. I teraz przechodzimy do mojej ulubionej gry z dzieciństwa. Przy niej spędziłem setki godzin, bawiłem się świetnie, ukończyłem ją kilka razy, a mianowicie Dinos. Jest to moja ulubiona gra, tak jak powiedziałem w materiale o komputerze za 10 zł. Sterujemy dinozaurem, mamy 4 dinozaury do wyboru i strzelamy bańkami, bąbelkami i musimy przechodzić kolejne plansze. Planszy jest 100, naszym zadaniem jest po prostu wyeliminować wszystkie potwory. Na samym końcu, pamiętam, walczymy z takim dużym, ogromnym potworem, który zajmuje praktycznie całą planszę i niestety na niego nasze bańki mydlane nie działają, a musimy spadając z góry przestrzelić takie inne, większe bańki, które zadają obrażenia temu bossowi. Była to niezmiernie trudna gra dla mnie, dla dzieciaka. Przechodziłem ją razem z kuzynką i świetnie się bawiłem. I naprawdę są to miłe wspomnienia, fajnie jest znaleźć coś takiego, to jest fragment mojego życia, mojej frajdy, mojej zabawy i tyle. Możecie się też podzielić, w jakie gry wygraliście w dzieciństwie, jakie produkcje do dzisiaj wspominacie.
Kolejna produkcja, niech Was nie zmyli opakowanie, to wcale nie jest encyklopedia, a w środku mamy płytkę z kilkoma grami, a mianowicie mamy tak: Crazy Frog, Serious Sam drugie starcie, Colin McRae 04. Niestety gdzieś zgubiłem opakowanie, jest to Play z 2007 roku. Crazy Frog bardzo fajna, taka popierdółka, po prostu się ścigamy różnymi postaciami i zastawiamy na siebie pułapki. Serious Sam drugie starcie, o tej grze troszkę opowiedziałem w materiale z komputerem za 10 zł, jednak się troszkę powtórzę i powiem to jeszcze raz. Ta gra towarzyszyła mi w dzieciństwie, pamiętam, gdzie kuzyni grali, bo na początku moja przygoda z gamingiem wyglądała tak, że oglądałem, jak kuzyni grają i oni zawsze grali w tego Serious Sama, a ja sobie grałem w Crazy Froga. Pamiętam, jak oglądałem, gdzie oni grają w Serious Sama i zawsze kazali mi zasłaniać oczy, gdy cięli taką piłą mechaniczną. No była to bardzo brutalna gra jak na tamte czasy. Ja niedawno sobie skończyłem Serious Sama pierwsze starcie, co mogliście zobaczyć na karcie społeczności mojego kanału, gdzie Was zapraszam. I naprawdę fajnie się bawiłem, ta gra się nie zestarzała, nadal przyjemnie się strzela, feeling strzelania, dynamiczna rozgrywka, to wszystko plusuje i pewnie będzie plusować przez następne kilkadziesiąt lat, bo z tego co pamiętam gra miała premierę w 2001 roku. Colin McRae, nie wiem, czy jest sens mówić o tej grze, przecież ją zna każdy, to jest gra legenda. Ja spędziłem przy niej dużo czasu i świetnie się bawiłem. Wiem, że powtarzam słowo świetnie się bawiłem, ale to taka luźna pogadanka bez żadnego scenariusza. Ja nie jestem żadnym profesjonalistą i jeszcze się troszkę stresuję, opowiadając takie historie. Inside jest to pierwsza część, niedawno odkryłem, że wyszła druga i postanowiłem ją zakupić, jednak jeszcze nie miałem okazji zagrać. W jedynkę grałem sporo, jednak była także ponownie dla mnie za trudna i nie ogarniałem tego wjeżdżania w bramki i po prostu sobie jeździłem bez celu i świetnie się przy tym bawiłem. Tam była masa pojazdów, zaczynając od zwykłych terenowych samochodów po samoloty, a z tego co pamiętam była nawet zebra, którą mogliśmy <laughs> jeździć. Dosłownie zebra, nie takie zwierzę zebra, a po prostu jakiś pojazd w kształcie zebry. Kurka wodna 2, tak właśnie znienawidziłem kury, nienawidzę ich do dziś. Nie no, oczywiście żartuję. Graliśmy chyba panem Frankiem, gdzie musieliśmy wyeliminować wszystkie kury na planszy. Niedawno wróciłem sobie do tej części, jest to dwójka. I sobie pograłem, fajna taka popierdółka na zabicie czasu, tutaj nie ma żadnej logiki, po prostu strzelamy do kur, taki celowniczek, ale bardzo fajny. Myślę, że to będzie wszystko. Troszkę powspominałem dzieciństwo, poopowiadałem, w jakie gry grałem. Jeśli chcielibyście o każdej tej grze osobny materiał, taki 5-minutowy, gdzie opowiadam tylko i wyłącznie o danej produkcji, dajcie znać w komentarzach. A teraz kończymy. Trzymajcie się, cześć!